Siemanko ziomeczki, z tej strony Urban jak zwykle. No bo kto przecież inny. Nie no, żartuję. To znowu Urban. Wróciłem po roku nie nagrywania, bo ja ogólnie regularnie wrzucam swoje filmy. Nawet tutaj widać. I mam nawet, jak widzicie, mam taki monitor, że mam czarne paski. Więc będziecie to patrzeć na to jak jakieś <clears throat> gówno. Ale ogólnie fajnie, fajnie, fajnie. No, sklepik taki se, Magnus, polecam. Mój ulubiony skin, nie mam go. Evron, no, Evron. Evron, a nie Izak. Evron, nie wiem. Evron ostatnio ma wściekliznę. Ale Izak nie. Ale Izak robi Izak and Royo. Więc wiecie, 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 wiecie. No właśnie. Izak and Royo nie jest fajne. Nie no, żartuję, jasne, że żartuję. Lecimy na solo, bo jestem prosem, jak to zwykle. Pewnie nic nie słyszycie, ale nie wiem. Ogarnę ten materiał, wrzucę jaki byle jaki. Pewnie. Znaczy co? Ja nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem. No więc widzimy się po cięciu. Widzimy się znowu po cięciu. Mam 500 pingu, bo mieszkam w na wsi. Ostatnio widzieliśmy się w moim starym mieszkaniu w Warszawie. Teraz mam 500 pingu, więc tutaj będzie najlepsza rozgrywka na tym świecie balonym. Nic się nie przygotowałem do tego materiału. Włączyłem OBS-a i pomyślałem, siema, nagram filmik, więc jakby mam 1000 IQ jakieś. O moi koledzy, pozdrawiam Eksezka, bo to chłop z Discorda i Witeka. Ostatnio widziałem po prostu jego filmik, nie wiem, aż się zesrałem ze strachu, powiedział. Bo jakaś tutaj niby jest skrzynka, czekaj, gdzie to było? Nie wiem, tu chyba. Nie wiem, w sumie nie patrzyłem. I że nikt jej nie bierze, bla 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 bla. I to tyle. No fajnie, ogólnie. Ja lubię życie. Mam 500 pingu, więc jakby jestem najlepszy w tą grę ogólnie. Wrzucam content z niczego, bo nie mamy żadnego challenge'u. Gramy for fun, jak to robią. Nie gracze, ale ogólnie. No widzicie, jakiś lamus musiał mi zawalić. I pyk, jestem taki dobry. Chłopie, nikt by go nie zabił. A to dyskoteka widać. Pewnie nawet nie słyszycie tego, co tam mówię.
Więc jakby wiecie, elo. Bo tego, nie wiem w sumie, czy jest audio, bo nie słyszę nic, nie widzę, czy się rusza, więc jak nie będzie audio, to też to wrzucę. Bo mam 1000 IQ. Gram w tą grę jak totalny bot. Mam 205, no sorry, 500. 590. O, dobra, zmniejsza się na 100. No więc, nie wiem. Będę wrzucał filmiki, bo nie mam w sumie nic do roboty. A nie chce mi się jakoś ich montować. Nie no, może cięcie ogarnę tam, to co mówiłem, żeby jest teraz cięcie. <laughs> I że nie było, nie jestem leniem. Ja po prostu nie ogarniam. A w ogóle nie mówiłem wam nic, czemu kamerki nie ma i tego, bo kamerkę pomyślałem, że przecież w ogóle kto by chciał patrzeć na moją mordę przez połowę materiału. I wydaje mi się, że też łatwiej ogarnia, bo byłem wcześniej na programie Action, którego nie wiem, czy polecić. Mam słaby laptop, nawet trochę widać tu, jakie mam lagi i ścinki. A kupiłem sobie nowy. O. Mam lagi i ścinki, co nie? Wam to też dosyć laguje. Dlatego, bo mam laptopa nadal. Nigdy nie zmieniłem jeszcze. Nie no, zmieniłem tam wcześniej, co nie? No bo jeszcze miałem starszego, starszego, na którym miałem Minecrafta. I on dobrze jedynie grał. Więc jakby nic dodać, nic ująć. Jezu, głupia. Ale muzyka leci tam z góry. Więc jakby też mam 600 pingu, więc laguje. Więc materiał jest w... Ile ona ma? Widzicie? Zobacz, jak chodzę. Mamy z 60 FPS-ów i 1080p. Najlepsza grafika. No jasne, że pog. Może kiedyś zmienię monitor i będzie normalnie, bez pasków. Ale to na razie nie teraz. Może za kolejny rok też się zobaczymy. Nie wiem, może ogarnę jeszcze jutro materiał, ale nie wiem. Jezu, wpij to! Nawet poty nie mogę wziąć, klikam 1000 razy. Więc fajnie, jakby wydaje mi się, że taki pomysł na filmik typu nie montować, nic nie w sensie, no zrobię tamtą scenkę, co nie, no nie będę was przynudzał, to nie wiem, wchodzeniem do lobby, w sensie, wchodzeniem i wychodzeniem, bo to przecież moim zdaniem głupie.
Ale nie będę, w sensie, powiedzmy tak, zaczynam od nowa. Dosyć. Mam taki net, że jeśli bym chciał zrobić streama, to wy byście mieli na tym streamie, nie wiem, po prostu by było tak. To byłaby właśnie jak stoję, to by było jedno ujęcie. I następnie byście widzieli mnie w pozycji, kiedy jestem w takiej, co nie? Powiedzmy, jak to już uderzam. I tak wiesz, ciągle powiedzmy, tu znowu widzę. I tak by było. No bo net jest słaby, no coś by tu ująć, no. Myślałem nawet, czy na PlayStation bym nie chciał z PlayStation nawet tego, nie wiem, nagrywać. Może łatwiej by było, ale tam też mam ping 600. A moi znajomi nie dowierzają, co nie? Mówię im, że w kreatywnym mam 1000 pingu, bo się podwyższył. Oni na to, nie, nie, co ty, kłamiesz. Jak to oglądacie, to nie pozdrawiam. Znaczy niektórych, żeby nie było. O, śmieciem jestem. Tak jak Deadpool. Znaczy co? Nic nie mówię. Przesłyszała się. Więc jeśli jesteś tam hejterze, którzy dislike'uje ten filmik, powiem tak. Nie wiń mnie, wiń ping. No me. Napisz w czacie hashtag kupię ci neta. To ci przypnę serduszko, na pewno. Albo napisz w ogóle coś z netem, to na pewno ci przypnę serduszko. Ogólnie przypinam wszystkie serduszka, bo mam w ogóle zbyt, <laughs> nie wiem w sumie. O, słyszałem typa. Szykuje się jadka, zobacz. Jak ja jestem prosem totalnym. Pyk, zmieniamy. Wiesz co, no może jak coś mówię tylko, tak? Nie mówię, że na pewno, ale jeśli ogarnę mojego taty monitor przedni i on ma podobną rozdzielczość do tego, ale nie wiem, czy on nie będzie wtedy na pełen ekran, bo ja tutaj próbowałem nawet, chciałem dla was zrobić w oknie, co nie, takim malutkim, na środku ekranu, tam 1680, no coś, no 1080 chyba, jakoś tak to jest. To wtedy w ogóle cały ekran znowu się nie pomieścił, a nie wolałem chyba powiększać tak, żeby widzieć połowę ekranu, niż wolę chyba całe i czarne paski, niż połowę i ten. No chyba, że chcielibyście odwrócony ekran, to wtedy tak jak na YouTube, co nie? Macie takie czarne paski chyba czasem z boku, no to byście po prostu widzieli. Ja jestem prosem, więc nie podjeżdżam. Czuję się nie na siłach z tym pingiem.
Ale no, pozdrawiam tego Witeka. Nie wiem czemu. On nawet chyba nie subskrybuje mojego kanału, ale pozdrawiam, jeśli to widzisz. Witeku, spoko gość. I nawet chyba wam wrzucę jego kanał, na serio. Ja pierdzielę, słyszę tam, zobacz, jak się klepią. Ja pierdzielę, strzelaj. No on ma biało. Jezu. Co on robi? Dziękuję. Mam dwie likwidacje, chłopy. Idźcie mi stąd. Co? Ja pierdzielę. Mam 500 IQ. O Jezu! Teraz już nie. Nie, nie mam w ogóle. Jakby moje budowle się budują po 5 sekundach pod tym, jak w ogóle uderzę. Więc jak Ernest gra podobnie do mnie, to proszę cię, Ernest, kup mi internet. Nie wiem, Ernest, kup mi internet. Ogólnie. Pozdrowię cię na filmie. Nie no, pozdrawiam ogólnie. Pyk! Chłopy, zaliczyłem mi likwidację po tym, jak w ogóle 5 sekund po tym, jak go zabiłem, bo ja jestem prosem ogólnie, nie mówiłem wam. Dlatego mam 60 level karnetu pod koniec sezonu. Ale ogólnie jestem prosem. Zobacz, nic w ogóle chyba życie... Nie no, na początku straciłem. Ale żeby nie było, jestem w ogóle totalnym prosem. Jestem najlepszym z tych wszystkich youtuberów. Nie wiem. Jestem lepszy od Jacoba. <laughs> Mówię wam. Zapamiętajcie sobie. Imię Kajetan Urbański. Albo Urban, nie wiem. Myślałem nad zrobieniem nowego kanału. W sensie chodzi mi, że też by był Urban, tylko po prostu bym już wstawiał nowy content niż gierki. No ale cóż. Może kiedy będę miał 100 milionów subów. 100, nie no, 100, na 100% tak będzie. Jakbyście nie wiedzieli, o mój telefon zabrzęczał. No więc jak będę miał 100 milionów subów, to tego. Pozdrowię tego. Wszystkich. 100%. Nie wiem. Będę tak popularny, że trzeba zostawić te pierwsze filmiki, żeby później ludzie się niby śmieli, że tak ho, ho, ale głupek. Tego typu. Ale później by ogarnęli, ale tak zdobył 100 milionów subów. Tak jak wiesz, PewDiePie, tam pierwszy filmik to był, nie wiem, o tym, jak bawił się z zombiem w Minecrafcie, bo ogólnie wiesz, Minecraft to najlepsza gra, o.
Lama. Nie no, żartuję. Żeby nie było. Minecraft to najlepsza gra, jaką widziałem w życiu. Grałem kiedy... Czekaj, ile ja miałem lat wtedy? Grałem w Minecrafta od wieku 5 lat, albo 4, jakoś tak. Aktualnie mam 12. 12 mam od 7 dni. Nie, czekaj, to było prima aprilis, sorry. Nie od 7 dni, tylko od 4, bo 4 dni temu były moje urodzinki. No. No, dam w link w tym opisie jeszcze do Discorda, bo powinien być też. Nie jest to jakieś zaawansowane, powiem ci, mój Discord, ale może być. Nie jest taki zły. Nie wygląda jak ścierwo. Proste. Nie no, trochę za dużo kanałów, tak bym obstawiał. Ale moderacja mi dosyć mocno tego pomaga. Pozdrawiam, Marecki i Filzuka. Jezu Chryste, mój ping. Ja nawet czasem po prostu nie wiem. Przed chwilą wszedłem sobie do Counter Strike'a i tu nic nie mogę robić. Łączyło mi się z siecią CSGO przez, nie wiem, 5 minut. Ty czekaj, bo ja słyszałem jakiś glitch, że niby możesz mieć tyrolkę nad łbem. Czekaj. Jakoś tak to było. Czekaj. Chłopie, zrobię to. Jezu! Jezu! Dobra. Jestem prosem, nie mówcie nic o mnie. Widzicie tego gościa? Ja go namierzę w ogóle, nie wiem, nie wzrokiem nawet. Zobacz. I teraz. Hehe. Bot. O, tu jest ten bot. Jeśli to jest ten bot. Ale pewnie tak. Jezu, ale boty. O, zdałem mu. Ty dawaj, zabiję go. W powietrzu. No gdzie jest ten lamus? Dobra. Chłopy, ja jestem najlepszym graczem tej gry. Jest top 12. Nie mam żadnego challenge'a. I ogólnie jestem najlepszym graczem tej gry. Dlatego trafiłem w niego 2 razy, a nie raz. Zobacz, wygram z nim. Pog! Ty 0 mi zadali chyba. Nie, no na początku mi zadali, ale to tyle. Więc ja jestem pros. Nie to co. <laughs> Niektórzy. Dobra, po co w ogóle przeładowywałem z kartu jest, ale głąb ze mnie. Gram tą pompą, bo nie wiem w sumie nadal.
Lubię... W sumie nie wiem, wiecie? Napiszcie może w komentarzu, czy co wolicie, wolną czy tego, czy szybką. Ja chyba wolę wolną. Pod chillowe gierki to wolną, 100%. Ale pod turniej nigdy bym nie wybrał szybkiej. Znaczy tej wolnej, bo wydaje mi się, że w turniejowym, jak mam powiedzmy te 500 pingu, to mój czas na ogarnięcie, że powiedzmy jest jakiś player i muszę oddać strzał, jest wolniejszy, co nie? Więc wolę już mieć na szybko, że jeśli bym, wiesz, tam za puk, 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 no szybko go walnąć i zabić, niż raz walnąć i później jak Evra no, walić w monitor. Nie no, nie wiem, czy walnął, ale trudno. O tam typo. Widzicie? Po prostu mam namierzanie wzrokiem. Tak widzę po prostu. Materiał trwa 17 minut i to jest jedna gierka. Więc dam wam tylko tą gierkę. Napiszę. O, pierwszy, pierwszy. Czekaj, coś mi tu... A, bo mogę to podnieść. Jezu, podnieś to. Dobra, tyle. Czemu to są pszczoły? Ja tu słyszę pszczoły małe. Co to jest? O to... Co się odwaliło? Dobra, nie wnikajmy. Wiem, że zrobiłem chyba jakieś wyzwanie. W ogóle wyzwania też w tej grze mi się ładują tak, że szkoda gadać. Jestem na środku. Nie no, teraz jestem w ogóle w strefie. Więc jakby szkoda gadać o wyzwaniach. O tu, tam jest. Nie no, nie podjeżdżamy, dobra. Wysadzili się jacyś głąbki. I słyszę... Dobra, tyrolkę słyszę, no to... Wiadomo, że... O, jest. Dobra. Widzicie? Dostał raz. Czemu ja gram z jakimiś chyba botami? Nie wiem. Jestem prosem w tej grze. Nie to, co niektórzy. <coughs> Znaczy co? Ja jestem... Nie no. Przepraszam, że tak tego gadam. Nie, w ogóle nawet nie wiedziałem, że kiedyś zrobię ten filmik. O nie. Nie. O nie. Dobra. Co on odwala? Dobra, spierdziela Deadpoolek. A tam był jakiś sypiarz. Tu chyba. A ten co? Co uciekasz? Co on robi? Chyba że ja mam jakieś, wiesz, ja mam większy ping i mam haksy od razu. Aimbota mam.
Dobra. Sorry. Przepraszam cię. No nie. Bot. Wie, że z Deadpoolem się nie zadziera. Deadpool. Dobra. Gdzie jest ten bot? Nie no, żartuję. Nie obrażajmy ludzi. Dobra, umarł tam jeden, ale ja chcę tego. Bo może i mieć coś dobrego. To pewnie wyjdzie. Nie widzę go. Pewnie umrze w strefie. Ty no, gdzie on jest? Jak go tu nie ma. <sighs> Dobra, nie wiem, nawet nie idę tam. Ale wezmę Deadpoolka. Pyk, Deadpoolek. Dzięki. Nie no, nie bierzemy chyba wyrzutni. Ja nie bambik. Chyba. Nie pytajcie w sumie. O, tu kolejna lunetka. Nie! Nawala! Jakiś jeden ping. Pewnie Ernest. Wiem, że to Ernest. Jezu, jak się odwraca rzeczy w tej budowli. O! O! Dobra. Hopy. Ja jestem najlepszym człowiekiem w ogóle w tej grze. Chyba. Zagnomy! Oj, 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 oj. O, o! Karabinem... Ja pierdzielę, widziałem go kątem oka. Dobra. Nie wygramy tej gry. A jest top 3. Damy... Prawie wygrałem! Uuu. Tak będzie. Tak będzie. Jeśli dźwięk się nie nagra, jestem nie bogiem, ale kimś. Dobra. Strefa, nie wiem, czy mnie zabije. Chyba nie. Dobra. O, o! Pyk, chłopy! Co wy myśleliście? Że ja bot? Ja w ogóle jestem prosem w tej grze. Chłopy, może to wygram. Jak to wygram, to ja jestem bogiem.
Karabinek szturmowy. Teraz to już strzelbę. Nie wiem. No jak ten bot jakiś... Lepszy ten bot. Bot exe. Przyssak, nie wiem. Nie no, bierzemy. Co tam? Życie mi niemiłe, czy co? No. <laughs> Up. Ale głąb. Ale dobra. Nie no, bo on zacznie atakować mnie. Wychylę. Widzisz? Wie, że ma 700 pingu. Więc wolał... Nie no. Chyba cię coś boli. Strefa! O ty mały. Krwiopijcu. Wygram to! Wygram to! Nie! Wygrałem! Chłopy! Jestem bogiem tej gry. Bogiem tej gry jestem. Tańczę. Skuter. Dobra, chłopie. Nie wiem, na 100% biorę ten materiał. No. No więc jeszcze za chwilę widzimy się w lobby. No więc jesteśmy już w lobby. To była epicka wygrana pana Urbana. Jeśli się nawet nie nagrał dźwięk, trudno, biorę to, bo wiem, że na pewno mikrofon się nagrał. Obojętnie, czy jest dźwięk. No więc życzę miłego dzionka. Na pewno, może dzionka, nie wiem, pewnie to w nocy nawet dam. Życzę w ogóle miło, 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 żeby wam było przez ten czas kwarantanny. No i życzę powodzenia ogólnie w życiu. Cześć, cześć!